Witam. Słuchajcie, dzisiaj dosłownie w dwóch zdaniach, jak możemy sobie poprawić nastrój za darmo i to bardzo szybciutko. Słuchajcie, taki prosty przykład. Wyobraźcie sobie, że myślicie o czymś nieprzyjemnym. Nie wiem, dużo ludzi, jaka pogoda fatalna, a muszę iść do pracy i tak dalej, i tyle obowiązków przede mną. I teraz tak, jak sobie coś takiego myślicie w głowach, to powiedzcie mi, jak się wtedy czujecie? Fajnie, rozpiera was energia, chcecie działać? No na pewno nie, jesteście przygnębieni i te obowiązki, które są do zrobienia, mają wagę razy 10. Jeszcze trudniej się za to wszystko zabrać. Pomyślcie dalej, idąc za ciosem, jak wykonacie te obowiązki. Będziecie pełni energii, będziecie je pięknie wykonywać, bez zarzutu, będziecie na przykład w szkole wspaniale przekazywać wiedzę uczniom, będziecie uśmiechnięci, zadowoleni, że jesteście, że z nimi pracujecie, czy raczej na przetrwanie? Myślę, że to druga opcja. A teraz zmieńmy sytuację. Pomyślcie sobie o czymś miłym, fajnym. O wakacjach z zeszłego roku, o tym, że za chwilę jak wrócicie z pracy, to pójdziecie z pieskiem na spacer, że pójdziecie na rower pojeździć w piękne rejony przyrody, pobiegać, że z córką się pobawicie albo z synem. Tylko pomyśleliście. Co czujecie? Jak się zmieniają wasze uczucia? Jest wam lżej, fajniej, przyjemniej? Idziemy za ciosem. Wchodzicie teraz do zakładu pracy, wchodzicie do swojego biura, wchodzicie do klasy. Jak będziecie w tym momencie pracować? Jak będziecie przekazywali wiedzę uczniom? Będzie was rozpierała energia? Będziecie szczęśliwi? Będziecie pozytywni? Czy nie? No myślę, że zdecydowanie będziemy zadowoleni, będzie nam wszystko szło łatwo, szybko i lekcja zleci nie wiadomo kiedy i nagle 8 godzin możemy iść do domu. Prosty przykład, jak to, o czym myślimy, nasze myśli wpływają na nasze uczucia, jak się czujemy. A to, jak się czujemy, tak działamy. Jak się czujemy dobrze, działamy dobrze. Jak się czujemy kiepsko, to działamy kiepsko. Słuchajcie, jedna bardzo ważna sprawa. Tylko wy możecie wpływać na to, co myślicie. Tylko wy o tym decydujecie. Nikt wam nie może powiedzieć, myśl o tym albo o tamtym. To wy. To nie jest łatwe. To wymaga pewnej samodyscypliny, łapania się na tych złych myślach i odcinania się od nich szybko, wyłączania się z nich i szukania tych dobrych. Spróbujcie, bo naprawdę warto. Ja wiem po sobie, że to działa. Spróbujcie. Dajcie znać w komentarzach, czy u was zadziałało. Do zobaczenia.